Witam Was, moi kochani, w kolejnym poradniku. Tym razem zajmiemy się robalem. Robalem może nie do końca. Troszeczkę mi się przypomniała zagadka, którą jakiś czas temu Wam zadałem, z której się zresztą bardzo ucieszyliście. Motywem do zrobienia tej zagadki był właśnie mój pomysł na poradnik o operatorze modulo. Zobaczcie, jak to się wszystko ze sobą łączy, to znaczy zobaczycie dzisiaj, jak to wszystko ze sobą się łączy. Przypominam, bo to jest bardzo ważne, jak sobie zajrzycie na mojego bloga, tutaj na dole, słuchajcie, jeszcze na tej stronie głównej, jak sobie przewiniemy na dół, to jest ważne, zajrzyjcie sobie tutaj do tego artykułu. Zagadka robala rozwiązana. Warto zaglądnąć do niego z dwóch powodów. Po pierwsze, pomijam, że tutaj jest filmik, w którym omawiam krótko wszystkie nadesłane przez Was, słuchajcie, rozwiązania na konkursowe.
Prawda? I tak ponieważ mówię,
I tutaj są one w tym miejscu do pobrania w postaci pliku zip, jak widzicie, prawda?
złe dyskwalifikacja, nie, nie kontrakt, dyskwalifikacja, tak?
Warto je pobrać, warto się z tego uczyć, czerpać wiedzę. Dla mnie to było ogromnym doświadczeniem zobaczyć, jak nasza społeczność, jak każdy z nas, każda mróweczka z nas buduje jakiś kod.
Z jakiegoś powodu. Ja pisałem to średnio. Potem było jakiś super uspech, tak, ponieważ trudno mi było wyłonić zwycięzcę, no to starałem się tutaj sobie zaznaczyć piątki, tak?
Naprawdę, nawet początkujące osoby dawały tutaj, dają sporo inwencji, sporo inspiracji.
W górę. Członkowców starałem się. Widzimy tutaj, dałem niektórych podejrzeć.
Są osoby również zaawansowane, które pokazały, jak one piszą, a więc zobaczcie, że jest się z czego uczyć.
Czwórka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, szóstka, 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 piątka, siódemka, siódemka i piątka.
Polecam, polecam ten artykuł szczególnie dla wszystkich do przejrzenia w wolnej chwili, ale szczególnie dla początkujących.
Zobaczcie, jest spośród tych zaczęło się moje wybieranie waszych y, prac.
Zobaczcie, zobaczycie sami, tak bym powiedział, ile można się z tego nauczyć i zaczerpać wiedzy.
Y, oczywiście, tak jak mówię, no ciężko wybrać.
Garściami warto czerpać.
Sami zresztą będziecie oceniali, zresztą jeszcze będę
Dobrze, to był artykuł na blogu, do którego zapraszam i specjalnie pokazałem Wam, gdzie go odszukać. Natomiast teraz sobie to zmniejszymy i zajrzyjmy jeszcze tylko króciutko. Zobaczcie, tutaj później zebrałem, tam właśnie to macie spakowane w postaci pliku zip, tak? Czyli tutaj wszystkie wasze rozwiązania. W większości rozwiązań podeszliście do tego w ten sposób, że jakby przesuwanie się ciała tego robaka w tej zagadce zrobiliście w oparciu o yy, przesuwanie, przesu-, operację przesunięcia bitowego. Absolutnie nie oceniam, czy to dobrze, czy źle. Co więcej, ja podając założenia do tego konkursu, kompletnie nie pisałem, yy, nie, nie, nie nakładałem tutaj żadnych ograniczeń. Można to było zrobić w dowolny sposób.
Byłem raczej ciekaw, czy ktoś wpadnie akurat na taki pomysł jak ja. Przy czym też znowu kompletnie się odcinam od tych, którzy będą chcieli później powiedzieć albo mi wmówić, że mój sposób jest najlepszy. Absolutnie, broń Boże. Tyle było fajnych sposobów podanych przez Was, że ja jestem w szoku. Ja natomiast chciałem zwrócić na nieco inną uwagę, na nieco inną, nieco inny aspekt programowania. Właśnie chodzi o operator modulo, którego ja uwielbiam nazywać miodulo, bo tak dla mnie on bardzo fajnie brzmi, ale również na YouTubie wtedy zapytałem się Was, czy wiecie, czego będzie dotyczył ten poradnik, który był inspiracją tak naprawdę, takim zapalnikiem do tego konkursu. I powiem Wam, że to ciężko było zgadnąć, a tymczasem niektórym z Was to się udało i tam słyszałem, jak osoby pewne e, odpowiedziały w końcu, że a może to będzie, ja pomijam, wiele było pomysłów, ale wśród tych pomysłów znalazło się tam chyba, że a może to będzie dotyczyło jakiejś wielozadaniowości. Aha, aha, a więc dzisiaj troszeczkę nie tylko o mm, operatorze modulo, dla początkujących, dla zupełnie początkujących zapraszam Cię, ale również o takiej prostej, najprostszej wielozadaniowości. Nawet gdy jeszcze się nie zetknąłeś z timerami, czy nie zetknęłaś z timerami sprzętowymi, to i tak już można sobie zacząć radzić, co pokazał właśnie ten konkurs. Warto zaglądać. Oczywiście timery programowe o wiele lepiej i wręcz należy się robić w oparciu o timery sprzętowe, ale gdy ich nie ma pod ręką, to jak to się mówi, można sobie zawsze poradzić jakoś. Dlatego zachęcam Was do przeglądania tych prac, ściągnięcia sobie z bloga i na zasadzie czytania jak e-booka, przeglądania tych kodów. Nie trzeba wszystkich uruchamiać, mówię Wam, mówię Wam, dla mnie osobiście to było coś niesamowitego. Ale teraz chciałbym Wam pokazać, jak ja to rozwiązałem, dlaczego tak to rozwiązałem i co w związku z tym chciałem Wam przekazać, czego być może będziecie mogli się również e, nauczyć razem ze mną i dlaczego warto stosować operator modulo. Ja nie mówię, że to modulo tylko do tego się nadaje. Przydatny jest w wielu różnych aspektach programowania, aczkolwiek przez e, początkujące osoby jest jakoś pomijany ten operator e, i wręcz niektórzy się go boją. <laughs> Ja bym tak to określił, a tymczasem zobaczycie, co z niego można ulepić i zbudować, jaka to fajna glina do wielu różnych rzeczy. Dajcie mi sekundeczkę przerwy i już wracam, mówię dalej. Hej! Już jestem. Liczę na to, że w ramach tej przerwy zerknęliście sobie do zadania konkursowego, żeby sobie naprawdę dobrze przypomnieć, na czym ono polegało. W sumie było proste, chodziło o to, żeby na ośmiu diodach, te na najbardziej znaczącym, na najbardziej znaczących, najstarszych bitach, żeby sobie dwie mrugały niezależnie w różnym tempie, natomiast na sześciu, żeby też niezależnie od tamtych mrugających diod, przesuwał się nam taki robalek w kółko z lewej do prawej, czy tam z prawej do lewej, to już nieistotne. I dzisiaj chciałbym z wami napisać ten króciutki kod, podzielić się z Wami pewnymi pomysłami, spostrzeżeniami, ale również czekam od Was później na Wasz feedback, jak Wam się to podobało i czy coś tutaj z tego, bo można powiedzieć, że jakby dorzucam się do rozwiązań konkursowych, ale nie biorę udziału w konkursie, zostałem wykluczony, no bo jak mówię, absolutnie nie chcę przebijać niczyjego pomysłu i kompletnie nie o, nie o to chodzi, bo konkurs nawet tego nie dotyczył, tak? A więc zobaczcie, mamy sobie tutaj, przygotowałem, otworzyłem już nowego Eclipsika, mamy podstawowy szkielet programu. I teraz ja postanowiłem sobie przygotować, żeby tego już nie rozbijać na wiele różnych plików, postanowiłem sobie przygotować takie krótkie makra, bo zakładam, że będę działał, słuchajcie, na mm, całym porcie C, po prostu osiem diod. Ale może zanim dalej powiem o programie, to najpierw spójrzmy na platformę sprzętową. Tu w tym celu użyję, wybaczcie mi, <laughs> zestawu uruchomieniowego A T B. W tej kamerze może źle widać, ale pokażę go w tej kamerze. Zobaczcie, zestawu A T B użyję i mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo tutaj mi jest bardzo łatwo. Wy możecie sobie to równie śmiało testować na stykówkach. Zresztą nawet na stykówce robiliście testy, przysyłaliście mi filmiki, zdjęcia i dało się, prawda? Ja potem to wszystko przeportowałem sobie na Atmegę trzydzieści dwa, która jest w zestawie, a tutaj zobaczcie, że w zestawie A T B jeden zero pięć nawet nie muszę przewodów połączeniowych wrzucać, żeby podłączyć tutaj te osiem diod L E D, tylko po prostu sobie wpinam ładnie jumperki i proszę bardzo, już mam do całego portu C mikrokontrolera Atmega podłączonych osiem diod i tu jeszcze ładnie opisanych, jak która po kolei, widzicie, fajnie to jest zrobione. Dodatkowo, żeby też nie było plątaniny kabli, wystarczy, że podłączę tylko cały zestaw do U S B, do komputera i w tym momencie, spójrzcie, tutaj się mi zaświeciła również dioda niebieska U S B A S P, ponieważ ten zestaw uruchomieniowy ma wbudowany programator pełnoprawny U S B A S P, a więc mam wszystko w jednym i bardzo wygodnie mi się na takiej platformie nie tylko prowadzi dla Was ćwiczenia, ćwiczenia do moich książek, które polecam oczywiście, szczególnie Blue Booka, który będzie podstawą do zrozumienia dzisiejszych ćwiczeń, dzisiejszego również ćwiczenia, jeśli chodzi o timery programowe, ale oparte o timery sprzętowe, jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało. I już wracamy do kodu. A więc przygotuję sobie takich osiem makr, przy czym numerując diody od L E D jeden T O G i ona będzie wskazywała na diodę podłączoną do pinu P C zero i tak dalej, aż tych diod będzie osiem. Zobaczcie, to taka podstawa. Nie chciałbym tego wrzucać w oddzielny plik H na razie, bo program nie będzie długi. Pamiętacie tam te kody w zadaniach, które sobie liczę na to, że ściągnęliście, zanim oglądacie ten poradnik, nawet zróbcie przerwę i obejrzyjcie najpierw, żebyście mieli jakby punkt odniesienia i punkt porównania. Będą, będą nam tutaj pokazywały pewne różnice w podejściu, bo też byłem ciekaw z drugiej strony, czy ktoś z Was akurat wpadnie na podobny pomysł do mojego. Jeszcze raz przypominam, z uporem maniaka, kompletnie nie oceniając, czy mój pomysł był lepszy. Broń Boże nie, nie o to chodzi, ale akurat fajnie, bo mogę się dołączyć do tych wszystkich prac i pokazać jeszcze nieco inne rozwiązanie, co mnie bardzo cieszy, bo, bo, bo dzięki temu wszyscy wy mi daliście dużo, ja wam też daję od siebie, bierzcie i dzielcie się tym z innymi, słuchajcie. <laughs> Dobra. Co musimy zrobić szybciutko, bo to, jak mówię, jest poradnik dla totalnie początkujących i żebyście się nie obawiali, że tu będą jakieś straszne rzeczy. Nie. Ustawiamy kierunek całego portu, wszystkich pinów, bo całe osiem diod mamy podłączone na jeden, czyli F F zero X F F, czyli dwieście dziewięćdziesiąt pięć, czyli wszystkie piny są wyjściami. Ponieważ wszystkie diody w zestawie A T B, słuchajcie, L E D są podłączone katodami do pinów em, procesora, to sterowane, żeby świeciły, to sterowane są stanem niskim, a więc na początku programu wystawiam na wszystkie piny stan wysoki, po to, żeby diody przy starcie mi nie świeciły. Tak dla porządku, chociaż za chwilkę zacznie się działanie programu głównego. I teraz, jak pamiętacie, najstarsza dioda, najstarszy bit tych ośmiu diod, czyli powiedzmy, e, powiedziałbym, o, żeby to pokazać, może tym długopisem postaram się wam pokazać, ta ostatnia dioda L E D osiem, tak, która odpowiada najstarszemu bitowi w bajcie, jeśli chodzi o port, ma sobie mrugać powiedzmy z częstotliwością co sekundę. Druga dioda, idąc dalej w prawo, dioda, y, u nas będzie to numer siedem, tutaj o ta dioda, ma sobie, ta dioda numer siedem ma sobie mrugać co czterdzieści milisekund, całkowicie niezależnie od pierwszej. Na początku jak to uzyskać, bo to pewnie już wiecie. Otóż trzeba było sobie, jedno było, słuchajcie, zastrzeżenie, nie można użyć timerów sprzętowych, a trzeba sobie jakoś poradzić. I sobie z tym poradziliście. Bardzo łatwo wymyśliliście, że trzeba tu zrobić szybko jakąś podstawę czasu. Każdy z was zrobił, wielu z was zrobiło różną tą podstawę czasu. I rozwiązania były w zdecydowanej większości dobre. A już przechodzę dalej, ale znowu sekundeczka technicznej, małej przerwy. Hej. Już jestem po przerwie, jak zwykle. Słuchajcie, a więc tak, najprostsze rozwiązanie, jakie przychodziło Wam również do głowy, to było zastosowanie tutaj tej podstawy czasu, czyli tego opóźnienia jakiegoś najmniejszego. Jak ja mówiłem, że dioda ma, ta jedna najszybciej mrugająca, ta dioda numer powiedzmy siedem, ta druga od lewej strony, że ma mrugać co czterdzieści milisekund, to niektórzy z Was przyjęli, że najmniejszą podstawą czasu będzie właśnie czterdzieści milisekund. I to było też dobre założenie, aczkolwiek później czasem ciężko byłoby zmieniać trochę czasy na krótsze dla innych diod. I można byłoby tu, słuchajcie, wprost napisać delay M S czterdzieści milisekund, sto czterdzieści milisekund, taka będzie podstawa czasu. Gdzieś tam na końcu pętli, słuchajcie, proszę bardzo. A tutaj wpisywać teraz działanie naszych timerków. I tu przypomnę Wam z Bluebooka, słuchajcie, warto do niego zajrzeć, naprawdę. Tam jest to opisane, jak to zrobić z timerami sprzętowymi. Może się powtarzam, ale myślę, że warto. Tu sobie opowiem, jak to zrobić bez timerów sprzętowych, a więc to jest tylko tak jako ciekawostka. Ale myślę, że ten przykład szybko będziecie sobie sami przerabiali z Bluebookiem i jak ktoś będzie do mnie po tym poradniku pisał, że yy, słuchaj Mirek, tam ja nie mam Bluebooka, ale nie wszystko rozumiem, no to zrozumcie proszę, że nie jestem w stanie wszystkiego wyjaśniać każdemu oddzielnie na maila w poradniku, chociażbym chciał naprawdę, albo nie jestem w stanie też wszystkiego wyjaśniać w poradniku, bo ja i tu się dużo muszę rozgadać, jeszcze ględzę, jak ja to mówię, a gdybym miał omówić w poradniku wszystkie typy danych, zmienne, podstawy języka C, o Boże, to by zajęło mnóstwo czasu. Lepiej było to zebrać w książce, dlatego polecam Wam te książki. I naprawdę, jak mnie pytacie później, że nie wszystko rozumiecie z poradników, to dlaczego akurat nie słuchacie tam, gdy mówię, że polecam Bluebooka? Warto się za niego zabrać. A więc w tymże Bluebooku bardzo często używałem takich oto zmiennych. Tutaj przed pętlą główną powołam sobie dwie zmienne szesnastobitowe, timer jeden i timer dwa. Może często to przesada, ale w takim w przedostatnim rozdziale wstęp do systemów czasu rzeczywistego, pomimo że on groźnie brzmi jak dla początkującej osoby, ale naprawdę jest jednym z najważniejszych, bardzo docenianych z, yy, i wartościowych rozdziałów właśnie w Bluebooku. Naprawdę, przez wielu z Was warto do niego yy, sięgać. Te timery programowe, jak je zrealizować i jak tu zrobić, żeby tego delaya wyrzucić, bo przede wszystkim zobaczcie, w tym delayu moglibyśmy używać maksymalnie, ja teraz nawet nie pamiętam, by trzeba było zajrzeć do plików nagłówkowych, do A V R G C C, gdzieś do Atmel Toolchaina, jaką tu można podać maksymalną wartość, nie za dużą. Gdybyśmy później chcieli sobie zrobić przerwę, ktoś chce zrobić na przykład tam pięć tysięcy milisekund, żeby było pięć sekund, to się dziwi, że to nie działa, to krócej działa. Otóż tak nie da rady. Tak nie da rady. Żeby to zrobić, to trzeba napisać własną funkcję opóźniającą. Słuchajcie, jaki to problem? Otóż wystarczy przygotować sobie najpierw nagłówek przed pętlą, przed funkcją główną main. Nazwijmy naszą funkcję mdelay i przekazujmy do niej wartość szesnastobitową, czyli od zera do trzydzieści, do sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, pięćset trzydzieści pięć, tyleż milisekund mogłaby liczyć, mogłoby liczyć nasze największe opóźnienie. Natomiast następnie napiszmy sobie, słuchajcie, naszą funkcję poniżej funkcji głównej programu main. Zobaczcie, no napisanie własnej funkcji opóźniającej zamiast delaya M S A, żeby można było stosować długie czasy, jest bardzo proste, banalne, żeby nie powiedzieć prostackie. Tu robimy pętlę while, Słuchajcie, M S minus minus, czyli w tej pętli wciąż zmniejszamy przekazany argument M S i wystarczyłoby zrobić tutaj delay M S jeden. Zgadzacie się ze mną? A więc jeśli przekażę do funkcji delay tysiąc, to po prostu to odliczy mi do tysiąca w dół i się skończy. Prawda? A jakbym chciał pięć tysięcy, to również odliczę pięć tysięcy. Ograniczony jestem tylko typem uint szesnaście T. Zgadza się? Mam nadzieję, że to rozumiecie. Tyle tylko, że my tę funkcję, tę pętlę sobie troszeczkę rozbudujemy, ponieważ tutaj wstawiamy podstawę czasu, tutaj nie będziemy, tutaj będziemy używać m delay podstawy czasu, tutaj będziemy używać m delay jeden, słuchajcie, tu, czyli tu ją wywołujemy, ale tutaj musimy zacząć napędzać timery programowe. Możemy to zrobić naprawdę w, nawet w prostszy sposób jeszcze je napędzać niż w Bluebooku. Ja wiem, że w Bluebooku jest troszeczkę inaczej i często mnie pytacie, a czy to nie można zrobić napędzanie tych timerów w taki sposób? I zobaczcie, if timer jeden, czyli jeśli timer jeden jest niezerowy, to timer jeden minus minus, czyli go zmniejszamy. I bardzo często mnie o to pytacie, dlaczego w Bluebooku jest to zrobione inaczej, jeszcze dodatkowo z taką zmienną n, która jest porównywana, coś dziwnego się dzieje. Otóż jest to bardzo ważne, tam działa to w przerwaniach, tam zależy nam bardzo na czasie, na optymalizacji kodu. Jeśli nie wiecie, z czym to się wiąże, to proponuję Wam sobie napisać to w przerwaniu, robiąc ćwiczenie do Bluebooka, słuchajcie. To proponuję to skompilować, a tu oczywiście timer dwa, bo tu oczywiście timer dwa będziemy ruszali sobie, programowy i tutaj też timer dwa oczywiście, tak? To proponuję sobie to skompilować w taki sposób i zobaczyć na przykład, ile to zajmie bajtów nam w pamięci flash, co będzie nam mówiło o tym, ile czasu tak naprawdę będzie się wykonywało takie przerwanie. Zakładam, że na przykład nawet nie znacie assemblera, to chociaż po tym sobie porównacie. A okaże się, że to rozwiązanie zajmie tych bajtów troszkę więcej, o dziwo, pomimo że mniej kodu. Tymczasem tam będziecie mieli rozwiązanie w Bluebooku, no dobra, przypomnę Wam, tam będziecie mieli takie rozwiązanie, z czego się może zdziwicie, że na początku przerwania będzie powołana sobie jakaś tam zmienna uint szesnaście n, a następnie nasze yy, zmniejszanie, nasze operacje na timerach będą wyglądały w ten sposób, słuchajcie. No przecież ktoś powie, to głupota, po co tak tu ładować timer jeden do n, potem sprawdzać czy n, a jak to? Tutaj w przypadku mdelaya to jest poroniony pomysł, to jest niepotrzebne, można byłoby zrobić tak, jak przed chwilą zrobiłem, ale tam w przerwaniach, w, w, gdy to działa w, w procedurze obsługi przerwania, jest to bardzo istotne. Tutaj nie będę się nad tym skupiał, bo to nie jest temat tego poradnika. A więc napędzanie timerów, mam nadzieję, że widzicie, jak się odbywa. Teraz tylko wystarczy ich użyć w pętli głównej programu. Jak? To już za chwileczkę znowu muszę zrobić teraz częstsze przerwy ze względu na nagrywanie materiału na kilku różnych kamerach. Sekundeczka.
Już jestem. Dla tych, którzy, prawda, nie wierzą, że tak powiem, w te timery programowe, jak one działają, jeszcze nie mają tego Bluebooka, upierają się, żeby go jeszcze nie kupić, bo to może będą przeinwestowane pieniądze i tak dalej, i tak dalej, to pokażę Wam, jak to się robi, słuchajcie, jak korzystać z tych timerków. Oczywiście, e, mówię, tutaj pokazuję to niestety bez przerwania, więc nie będziecie mieli pełnego obrazu, jak to jest w Bluebooku. Ale mamy na przykład timer jeden i timer dwa. Mógłbym sobie jeszcze powołać timer trzy, cztery, no za dużo to też nie za bardzo, ale dlaczego też wyjaśniam w książce. A więc zobaczcie, if timer jeden, otwieram nawias klamrowy i pod koniec napiszę timer jeden równa się tysiąc, co oznacza, że gdy timer, pętla główna, słuchajcie, stąd dotąd zapiernicza sobie miliony razy na sekundę, prawda? Procek leci, no oczywiście jest przerywana za każdym razem teoretycznie na jedną milisekundę, więc tak aż szybko nie leci. Mamy tu jednak opóźnienie, to jest ta nasza wada, że nie używamy timerów programowych, więc ona leci sobie z prędkością, co z rozdzielczością czasową jednej milisekundy. W tym momencie za każdym obiegiem sprawdzana jest wartość zmiennej timer jeden. Jako, jako że jest ona zmienną globalną, to na początku była równa zero, zero, a więc gdy wejdzie pierwszy raz pętla główna w, w swój obieg, ona jest równa zero, a więc za pierwszym razem ten if, ten warunek się wykona, możemy coś w nim zrobić. I znowu ustawiamy timer jeden na tysiąc, co oznacza, że chcemy, aby znowu warunek został spełniony po jakim czasie? Po tysiącu milisekund, ponieważ tu mamy jedną milisekundę podstawy, to po tysiącu milisekund ma być on spełniony, tak? Teoretycznie, wiecie, to nie będzie dokładnie, ponieważ wykonujemy tutaj oprócz jednej milisekundy opóźnienia jeszcze jakieś operacje, które zajmują czas. Tutaj jest zajmowany czas, ale czy to nam jest istotne do jakiegoś migania diodami, do wykonywania opera- jakichś operacji, które nie są jakieś mocno czasozależne? Zobaczcie, to jest, to jest, to jest cała, cała rzecz w tych timerach programowych. Moglibyśmy teraz zatem wziąć sobie tą diodę ósmą z lewej strony, słuchajcie, i zrobić tutaj L E D osiem T O G. A więc zobaczcie, to jest cały program, cały w pętli głównej. Pomijam tego M D L A w wersji z Bluebooka z timerami sprzętowymi, tego M D L A by tu nie było, tylko w tej pętli byłby taki fragment i już nam dioda będzie migała co sekundę. Czy tak się zadzieje również w tej sytuacji? Sprawdźmy, słuchajcie. Skompilujemy program i wgramy go do procesora za pomocą naszego wbudowanego programatora. Uwaga, klik, wgrywamy. Coś mi bodajże nie poszło. Nie, wgrało się, wgrało. Tylko że nie działa, nie mruga nam dioda.